Merytorycznie o ecommerce. To podcast dla wszystkich zajmujących się sprzedażą w internecie. Praktyczne porady, rozmowy ze specjalistami i właścicielami sklepów internetowych. Zaprasza Marcin Rudzik.
Twój sklep internetowy nie sprzedaje tak jak powinien, a koszty ciągle są wyższe od przychodów? Jeśli tak, to ten odcinek jest dla Ciebie. Omówię kolejne 3 przyczyny, które mogą powodować, że Twój e-commerce'owy biznes się nie spina. Jeśli jeszcze nie słyszałeś pierwszej części nagrania serii Dlaczego Twój sklep internetowy nie sprzedaje, zaglądnij na www.marcinrudzik.pl/015. Tam omówiłem już 3 poprzednie przyczyny, które według mnie najczęściej sprawiają, że sklep internetowy nie sprzedaje. Omówiłem, jak niski budżet inwestycyjny wpływa, że nie możemy doścignąć konkurencji, jak mały ruch w sklepie czy pozyskiwanie nowych unikalnych użytkowników sprawia, że przy założeniu średnich konwersji sprzedaż jest jaka jest. Mówiłem również o tym, w jaki sposób wysokie ceny odstraszają kupujących, którzy łatwo mogą porównać oferty pomiędzy sklepami.
Słuchasz podcastu Merytorycznie o ecommerce.
W tym odcinku zaczniemy od dostawy. Logistyka coraz bardziej idzie w parze z ecommerce. Bez logistyki nie byłoby ecommerce. Logistyka to m.in. dostawy, które oferujesz w swoim sklepie. Przed rozpoczęciem sprzedaży musiałeś zdecydować, jakie formy dostawy zaproponujesz klientom, czy to będzie Poczta Polska, czy kurier, jaki kurier, czy zaoferujesz paczkomaty. Prawdopodobnie przy wyborze doręczyciela kierowałeś się głównie dwoma wyznacznikami: ceną oraz twoimi doświadczeniami właśnie z danym doręczycielem, tak to możemy nazywać. No może jeśli sprzedajesz coś niestandardowego, to również kierowałeś się ofertą z uwzględnieniem gabarytów. Dlaczego twój sklep internetowy miałby nie sprzedawać przez dostawę? Już Ci podaję powody, które są potwierdzone m.in. w badaniach Gemiusa. Głównym powodem jest koszt dostawy. Zbyt wysoki koszt dostawy. Skończył się czas i praktyki, kiedy kupujący starali się zarobić na kliencie, dodając narzut do ceny dostawy. Osobiście uważam, że jest to paskudne podejście i nie zalecam Ci tak, żebyś robił. Teraz wszyscy przyzwyczaili się do cen dostaw od kilku złotych do kilkunastu. Pomiędzy 10 a 15 zł kupując coś standardowego, jako kupujący powinienem mieć zapewnionego już kuriera, a w kwocie tam 8 do 9 zł paczkomaty. Na pytanie, co sprawia, że zdecydujesz się na pierwszy zakup w sklepie, a nie w jakimś innym oferującym podobny produkt, respondenci w 42% w badaniu Gemiusa na drugim miejscu obok ceny produktu postawili niski koszt przesyłki. W praktyce to działa tak, że jeśli twoja konkurencja mimo takiej samej ceny produktu zaoferuje niższy lub bezpłatny koszt dostawy, to niemalże co drugi kupujący wybierze konkurencję. A jak już mówiłem w pierwszej części, dzisiaj porównywanie ofert w sieci nie jest trudne. Co więcej, jeśli produkt dobrze sprzedaje na Ceneo i jesteś tam obecny, ale to konkurencja oferuje dostawę 0 zł, to będzie Ci dużo trudniej, ponieważ Ceneo oznaczy to zieloną plakietką.
Większość kupujących wybierze tą ofertę, gdzie jest słowo darmowe, w tym przypadku darmowa dostawa. Nie odkładaj tematu ceny dostawy na bok. Myśl o tym często i szukaj możliwości, tak żeby zaoferować jak najniższą cenę za przesyłkę. Wiele sklepów koszt dostawy bierze na siebie lub oferuje to od pewnej kwoty, na przykład powyżej wartości zakupów 100 zł. Szukaj takich metod, obliczaj opłacalność takiego podejścia.
Słuchasz podcastu merytorycznie o ecommerce.
Kolejna kwestia, na którą zwracają uwagę kupujący, to czas dostawy. Dzisiaj wszyscy chcemy mieć wszystko na już. Zwykle nam się śpieszy, zawsze jesteśmy spóźnieni. Podobnie jest z zakupami w sieci. Jeśli oferujesz produkt, na który przy zamówieniu kurierem trzeba czekać dłużej niż 2 dni, czyli na przykład 4, od razu zapala się lampka kupującym, żeby sprawdzić, a czy przypadkiem konkurencji dostaną tego produktu szybciej. Bo skoro już zdecydowałem się na zakup, w większości przypadków zapłaciłem za niego z góry, to chcę go mieć już jak najszybciej, ten produkt. Nie lekceważ czasu dostawy i tak samo szukaj możliwości przyspieszenia doręczenia. Postaraj się wydłużyć odbiór kuriera z Twojego magazynu, tak żeby przykładowo jak zamówienie wpłynie o godzinie 15, to jeszcze tego samego dnia wyjechało do klienta i na drugi dzień było doręczone. Jeśli realizujesz sprzedaż dropshippingiem, to będzie Ci na pewno trudniej, ale musisz być świadom tego minusa. Pamiętaj, że nawet jeśli oferujesz produkt personalizowany pod zamówienie, to czas dostawy też ma znaczenie. Spotykam się z takimi sklepami, że kiedy czas oczekiwania jest na przykład 7 dni, bo towar jest ściągany od producenta lub personalizowany, to bardzo często dostawa przedłuża się jeszcze bardziej, bo przecież argumentów wtedy nie brakuje. Można zgonić na producenta, że coś tam na granicy, że coś się stało, że maszyna nam nawaliła. No to nie są usprawiedliwienia. Jeśli chcesz konkurować z konkurencją, która ten towar ma na miejscu lub personalizuje go w bardzo szybkim czasie, go produkuje i twój czas jest dłuższy, to oni mają przewagę. Jeszcze jedna kwestia dotycząca dostaw. To jest forma dostawy. Poczta Polska, paczkomat, kurier to są 3 inne rodzaje dostaw. Każdy ma swoje upodobania. Jeśli nie chcesz tracić klientów przez to, że klient nie znalazł swojej ulubionej formy dostawy, to musisz oferować wszystkie 3. Ja przykładowo nie robię zakupów w sklepach, gdzie sprzedający oferuje tylko Pocztę Polską. Przesyłki typu list. Kiedy mnie nie ma w domu, muszę wziąć awizo i jechać na pocztę. Z kolei mam paczkomat po drodze z pracy, który co więcej nigdy nie przekracza 9 zł i jest czynny 24 godziny na dobę. Odnośnie kuriera to moja żona zamawia tylko przez DPD, ponieważ bardzo lubi pana kuriera. Popatrz, możesz się zaśmiać, ale na własnym przypadku przedstawiłem Ci, jakie są realia. 20 milionów Polaków, którzy mogą zrobić zakupy w Twoim sklepie, ma mnóstwo takich swoich różnych widzimisię i upodobań. Dlatego nie dziw się, że konkurencja oferuje przeróżne formy dostawy, tylko zrób to samo.
Słuchasz podcastu merytorycznie o ecommerce.
Kolejny oczywisty powód, dlaczego Twój sklep internetowy może nie sprzedawać, to obsługa klienta i doświadczenia z poprzedniego zakupu. Temat dotyczy szczególnie sklepów, które oferują produkty dość skomplikowane, mające wiele cech, wariantów, np. wyposażenie do domu. Kupujący często chcą uzyskać doradztwo nie tylko w sprawie samego produktu, ale jak z niego korzystać. Na przykład zamawiając kawę, chciałbym uzyskać radę, jak dobrze ją zaparzyć. Jeśli takiego wsparcia nie otrzymam, czy to na infolinii, czy w poradnikach wideo, artykułach, to zacznę wsparcia szukać gdzie indziej. Bardzo prawdopodobne, że trafię wtedy na bloga konkurencji i o dokonanie zakupu właśnie tam będzie mnie dzielić już zaledwie kilka klików. Umożliwienie kontaktu telefonicznego to podstawa w obsłudze klienta. Są sklepy, które nie udostępniają numeru telefonu, w ten sposób też na pewno tracą część klientów. Obsługą klienta możesz też zniechęcić kupującego. Możesz zastanawiać się, dlaczego masz tyle telefonów, które nie przekładają się na sprzedaż. Nawet jeśli kupujący bada rynek, to jeśli dobrze poprowadzisz rozmowę, ty czy twój pracownik będzie przyjaźnie nastawiony, będzie chciał podpowiedzieć, będzie rozmawiał nieszablonowo, to masz dużą szansę, że potencjalny kupujący cię zapamięta. Wiele osób dzwoni też po to, żeby w ten sposób dokonać zakupu. Nie odsyłaj takich osób do sklepu online. Przyjmij zamówienie telefonicznie. Bardzo dużo osób dzwoni, które są starsze, które niekoniecznie dobrze się czują robiąc zakupy w standardowej formie przez sklep internetowy, wolą przekazać ci wszystkie informacje telefonicznie. Takie zamówienia też trzeba obsłużyć i przyjąć. Obsługa klienta to nie tylko obsługa do momentu złożenia zamówienia, ale późniejsze komunikaty, zmiany statusów, moment doręczenia i wsparcie posprzedażowe. Jeśli masz produkt konsumpcyjny krótkotrwałego użytkowania, jak na przykład spożywka, kosmetyki czy nawet odzież, to klienci do Ciebie powinni powracać. Twój sklep nie będzie sprzedawał, jeśli Twoi klienci będą w tym przypadku jednorazowi. Duża część winy może wtedy leżeć właśnie z doświadczeń z pierwszego zakupu. A to pierwszy zakup jest jak pierwsze wrażenie, czyli najważniejszy. Kiedy masz informację, że klient dokonuje zakupu po raz pierwszy, dbaj o niego szczególnie. Nawet jeśli wtedy pierwszy raz dołożysz do interesu, będziesz musiał mu dać rabat, bo coś zawaliliście, to ten klient do ciebie wróci. Dlatego przyłóż się szczególnie, jeżeli jest to twój pierwszy klient, a masz produkty, do których twoi kupujący powracają.
Słuchasz podcastu merytorycznie o e-commerce.
Kolejna, trzecia przyczyna to karta produktu, czyli zdjęcia i opis. Twój sklep nie będzie sprzedawał, jeśli na kartach produktów będzie widniał tekst w postaci jednej linijki, jednego zdania, najczęściej zaciągniętego od producenta czy z jakiegoś ERP-a. Twój sklep nie będzie sprzedawał, jeśli nie pokażesz wystarczającej ilości zdjęć, na zdjęciach nie zwrócisz uwagi na szczegóły, które dla kupującego mają znaczenie. Jeśli sprzedajesz odzież, to w galerii zdjęć nie pokazuj fotek zrobionych na manekinach. To też nie jest droga do zwiększenia sprzedaży, a wręcz odwrotnie. Opis produktu to dzisiaj nie tylko ważne zagadnienie w kontekście SEO i pozycjonowania, ale przede wszystkim ważne w kontekście UX-a i CX-a.
Ludzie naprawdę czytają opisy, jeśli decydują się na zakup, a tam będzie 1000 znaków, to będą to czytać. Kupujący nie chcą wydać pieniędzy bezsensownie, chcą dowiedzieć się o produkcie wszystkiego. W przypadku odzieży kobieta będzie chciała wiedzieć, na jaką okazję będzie pasować sukienka, której wpadła akurat w oko, w jakiej temperaturze ją prać, żeby się nie skurczyła. Natomiast pasjonat gotowania będzie chciał znać wszystkie szczegóły dotyczące składu produktu, jego zastosowaniach, aspektach zdrowotnych, najlepiej, żeby były od razu przepisy i tak dalej. Im więcej zawrzesz informacji w karcie produktu, tym lepiej. Jeszcze lepiej będzie, jeśli zastosujesz rich content, czyli Twoje karty będą wzbogacone o zdjęcia z użytkowania, ikonografię. To, co teraz Ci mówię, zaprocentuje w Twojej sprzedaży, a jeśli nie zadbasz o podstawową ilość tekstu, który będzie odpowiadał na pytania kupujących, ilość tekstu, którą myślę, że zaczyna się tak od 700 znaków oraz dobrej jakości zdjęcia, to kupujący pójdą tam, gdzie wszystkie informacje będą, czyli prawdopodobnie do Twojej konkurencji. Oczywiście możesz umieścić informację, że więcej informacji pod telefonem, ale jak to zostanie odebrane, ciężko przypuszczać. To, co teraz mówię, mocno zazębia się z obsługą klienta, ale czy nie lepiej odpowiedzieć na wszystkie pytania w formie tekstowej i bogatej zawartości, co również dobrze wpłynie na SEO, niż obciążać infolinię? Odpowiedz sobie sam na to pytanie.
Słuchasz podcastu merytorycznie o ecommerce.
Drogi słuchaczu, dotrwałeś niemalże do końca tego odcinka. Omówiłem już w sumie 6 powodów, dlaczego Twój sklep internetowy może nie sprzedawać. Oczywiście takich powodów może być jeszcze dużo i to nigdy nie jest tak, że jedna kwestia zaważy i ona jest powodem tego, że Twój biznes się nie spina. Jednak te 6 czynników uważam, że są najczęściej powodem niskiej sprzedaży. Zbyt niski budżet na inwestycje, mały ruch, za wysokie ceny, dostawa, obsługa klienta oraz zawartość karty produktu. To jest moja szóstka, którą typuję jako pierwszą do przyczyn niskiej sprzedaży. Oczywiście nie możesz zapominać jeszcze o samym produkcie, czy jest na niego popyt, musisz pracować nad wiarygodnością sklepu, szeroko pojętym marketingiem i wiele, wiele innych. Prowadzenie sklepu internetowego to taka wielka układanka puzli. Wszystko musi do siebie pasować i tworzyć spójną całość. Niczego też nie możesz pominąć. Mam nadzieję, że trochę Ci otworzyłem na dość oczywiste aspekty, ale jakże często pomijane przez początkujących właścicieli sklepów internetowych. Jeśli uważasz, że ten odcinek był dla Ciebie wartościowy, proszę podziel się nim ze znajomymi, zasubskrybuj mój kanał w źródle, którym słuchasz, czy to na podcastach Apple'a, Spotify, Google Podcast, YouTube, tam wszędzie możesz mnie usłyszeć. Drogi słuchaczu, życzę Ci jak najwięcej sprzedaży w Twoim sklepie internetowym i do usłyszenia następnym razem. Cześć!
Słuchałeś podcastu merytorycznie o ecommerce. Prowadził Marcin Rudzik.